Po meczu z Rumunią szalałaś, wariowałaś, a teraz jesteś tak dziwnie spokojna.
Bo nie wiem, czy do końca dochodzi do mnie to, co zrobiłyśmy z dziewczynami. Pewnie jak wrócę do hotelu i zdam sobie sprawę, że to jest czwórka najlepszych drużyn na świecie, to będzie coś niesamowitego. Kurczę, udało się. Zrealizowałyśmy to, co sobie każda w głowie planowała. To jest niesamowite.
A ja nie mogę zrozumieć, jakim cudem ty jesteś taka spokojna, bo ja jeszcze się cały trzęsę.
Może to właśnie te emocje, że dopiero co zeszłam z boiska, te minuty na ławce to są najgorsze minuty, jakie można spędzić, gdzie nie można pomóc zawodniczkom, gdzie to one walczą i to jest ogromny stres. I no same jeszcze nie wierzymy, że coś tak pięknego udało się osiągnąć nam.
Zadrżałem raz w czasie tego spotkania, kiedy dostałaś drugą karę dwuminutową i było zagrożenie, że w każdej kolejnej akcji obronnej możesz dostać czerwoną kartkę i nie wrócić już na boisko.
Stąd też właśnie szybka decyzja trenera, że schodziłam do obrony na ławkę, a pojawiałam się w ataku, no ale Iwona rewelacyjnie mnie zastąpiła, więc chwała jej za to i cieszymy się, że wszystkie zostałyśmy na boisku, żadna nie została wykluczona.
Ale jednym zdaniem, co ty czujesz teraz?
Niesamowitą radość, że ten cały trud i wysiłek, jaki zostawiamy na treningach, na tych wszystkich spotkaniach nie poszedł na marne i że idziemy do przodu. To jest, może tego po mnie nie widać, może to jest zmęczenie, ale to jest, o, serducho pęka.
To teraz 3 sekundy na pełen spontan Aliny Wojtas.
Nie puszczajcie.